Jezus przychodzi dzisiaj do apostołów mimo drzwi zamkniętych. Przychodzi do uczniów, którzy pochowani są w wieczerniku, pozamykani, przestraszeni. I tak się zastanawiam, dlaczego. Przecież już usłyszeli tego dnia nowinę, że Jezus żyje, że pokonał śmierć, że to się skończyło. Skończyło się nie tak, jak planowali, nie tak, jak im się wydawało, happy endem. A oni jednak ciągle pozamykani, przestraszeni. Dlaczego? Hm. Dlaczego my, idąc na Eucharystię i wychodząc z niej, doświadczając Boga, który staje się obecny, który przemienia się, który wchodzi w naszą codzienność, wychodzimy pozamykani na siebie nawzajem, na zgodę, na przebaczenie, boimy się samych siebie, przyszłości, przeszłości. Dlaczego? Bo pewnie te trzy słowa, których nas nauczyła, nauczył Pan Jezus przez siostrę Faustynę, Jezu, ufam Tobie, tylko powtarzamy, a już trudniej nam w niej uwierzyć. Uwierzyć w to, że warto zaufać temu, który oddał za nas życie. Myślę, że to jest problem. Że trzeba nam po prostu dzisiaj stanąć przed Bogiem i prosić o to, byśmy umieli Mu zaufać i dać się poprowadzić w tej naszej codzienności, przez te drogi, które nie zawsze są naszymi drogami, przez te drogi, które nie zawsze nam odpowiadają, ale przejść przez nie razem z Bogiem, bo Mu ufamy. I tego Tobie życzę sobie, byśmy umieli zaufać, byśmy umieli z wiarą powiedzieć: Jezu, ufam Tobie.